Jest to już drugi odcinek, znaczy trzeci, czwarty odcinek z dzisiaj. <clears throat> Bo jeszcze były dwa odcinki z Doors, część pierwsza i część druga. Siódmy, <clears throat> ósmy odcinek wakacyjnej serii i to jest dziewiąty odcinek. A jeśli jesteście ciekawi, w jakie gry dzisiaj zagramy, to oglądacie filmik do końca i zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Jestem Matrimix i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. <clears throat> Jakby co, to ta gra ma minus, bo ona się nie zapisuje. <clears throat> Ale nawet to taki trochę plus, bo przynajmniej mogę pokazać tą grę od samego początku. Od pierwszego levela. Dobra. I tutaj ogólnie mierzy wam się czas u góry. I to jest taki parkour. I w ogóle bardzo szybko biegacie. Znam też podobną grę, nazywa się Wieże Niebiańskie. To jest bardzo fajne. <clears throat> Planuję to nagrać na jednym z odcinków, ale to na innym. Endzone. Dobra. <clears throat> To jest druga mapa, drugi level. <clears throat> Czyli już trochę trudniejszy ogólnie. O, dobra, tam już widzę endzone. O, dobra. Trzeci poziom, z którym miałem największy problem, bo jest dla mnie po prostu mega trudny. I to akurat serio, prawda? Bo jest dla mnie mega trudny. Kurde. Tutaj czas jest też ważny, ale najważniejsze i tak jest to, żeby to chociaż przejść. Bo czas mam już duży, ale i tak liczy się nie czas, a przejście. Kurde. Jezus. Bo to ja na przykład za, nie wiem, za minutę czasu to chyba nie umierać. Dobra? Dobra? Kurde. Ale nie zauważam tych dziur w ziemi. Serio. O, jest endzone. Przyszedłem. O, kolejna mapa, czwarta. Jakby co to widzę jeszcze na tym odcinku planuję nagrać jakąś bardziej wakacyjną grę, może Brookhaven, może Livetopia, może coś jeszcze innego.
Ale Livetopia ma takie niefajne teraz logo. Takie bardzo niechłopackie. Takie po prostu niefajne. Kurde, ciągle spadam. Trudne to jest. Dobra. Na stołek. Dobra. Kurde! Ja nie mogę. <clears throat> A i tak w ogóle co do zadań, to z wężem, nie wiem, czy wam mówiłem, ale udało mi się wykonać. O kurde, mam limit czasu. 12 minut. Ej, to jest mało. Nawet nie zauważyłem, że mam teraz jeszcze taki mały limit czasu w ogóle, ale tak w ogóle to wykonałem jeszcze jedno zadanie. Dzisiaj jest w ogóle ostatni dzień. Nie wiem, czy uda mi się zrobić już te wszystkie zadania. Kurde, znowu umarłem. Te wszystkie zadania. <clears throat> Dzisiaj już mam mało czasu na zrobienie tego. Ale zrobiłem jedną zrób tatuaż z flamastra, czyli mazaka na ręce, ale zmazywalny. I zrobiłem taki i to bardzo zmazywalny, że nawet nie musiałem go zmywać, a i tak już sam się zmył. Serio. Ja tego nie ogarniam, nie? Ej, nienawidzę tego poziomu, bo mam z nim mega problemy. No kurde. Ej, tego się nie da, nie da. To jest tragiczne. To jest tragedia. Kurde, dobra. Widzicie? Patrzcie na to logo. Na te miniaturki, jak to. To znaczy, tutaj akurat fajnie wygląda. Ale to, co to ma być? Dlatego właśnie nie chcę jednak tego nagrywać na odcinku. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy gracie w Miasto IMG, bo ja w ogóle. Kurde, 10 minut na limicie czasu. Wiem już, co zagramy. Brookhaven Cyrk. Trochę tiketów ponabijam. Bo póki co mam dopiero 0.
Dobra. O, jakiś ziomuś auto zostawił. To wsiadam. Ej, nie da się wsiąść na miejsce kierowcy. Dosłownie. Nie da. Ej, serio nie da. O kurde, ja mam tylko 9 minut na limicie czasu. Dobra, idziemy na autka. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy widzieliście mojego posta ze złotym Matrimixem. Bo on ostatnio w ogóle nie był w Brookhaven. I planuję coś, żeby złoty Matrimix powrócił. Dobra, wsiadamy do formuły. Tylko jakie mam tutaj ponabijać tikety, halo? Po prostu tak jeżdżąc? Nie, to na pewno nie. O, wata cukrowa. O, mamy watę cukrową. Nowy item w Brookhaven. Bo wcześniej nie było waty cukrowej. To akurat wiem. Do diabelskiego młynu. No czemu się zatrzymało akurat jak ja wsiadłem, a mam limit czasu 8 minut? O dobra. No w tym czasie zjem sobie watron. No co to jest za nienormalny diabelski młyn, który się ciągle zacina. Nie polecam. I za to mogę dostać tikety. O, trafiłem! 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 Nie. Trafiłem! A, bo to jest na czas. Trafiłem! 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 Trafiłem? Gra zakończona. Co ja tak ciągle trafiam? Ej, to chyba dostałem parę tiketów, nie? Czekajcie.
Dobra, wychodzę i wchodzę. Ej, nie mam pokazane, ile mam ticketów. Kiedyś miałem. Ale tutaj pokazuje, że za jeden trafienie 15 ticketów, a za 16 to 20. A ja chyba nawet trafiłem te 16. A sam nie wiem, ale na pewno więcej niż jeden. Balony z wodą. A wiem. Ja chciałbym być trafiony. Wpaść do wody. Chociaż możemy sobie w tarczę porzucać. Ej, mam pomysł. Podejdę sobie i w jakiegoś randomowego typa sobie rzucę. W ogóle to jest nowy item w Brookhaven. Bo to jest w ekwipunku. <clears throat> A że one są nieskończone. No, to jest nowy zadymiarz w Brawlu. Tym razem w Robloxie. O, masz, masz! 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 No, nie odwracaj się tam. Masz! Ten pistolet ci nic nie da. Woda to jest silniejsza niż ogień. Bo woda spali ogień. Ale i tak wolę żywioł ognia. Ale dom dziwny. Czemu mi tak zablurowało przez chwilę? Matrimix to Sigma. Dobra, pojedźmy sobie na mojej ulubionej atrakcji na takich wesołych miasteczkach. Autka. To jest moje ulubione. W ogóle powiem wam, że jak byłem na takim wesołym miasteczku z tatą, no po prostu jak byłem na wesołym miasteczku, to jak jeździłem na tych autkach, to normalnie z takich sytuacji się wybiłem, nie? Na przykład te wszystkie autka, na przykład wszystkie autka były ze sobą zderzone i ja nie miałem jak się wydostać, ale jakoś się wydostałem, bo ja jeszcze zrobiłem drugą rundę.
To też ani razu. W tej drugiej rundzie raz ludzie w nas wjechali, ale to się nie liczy, bo to ja nie wjechałem w nich. A więc macie tu kierowcę kokardowego. Pójdźmy sobie do kina. Może będzie jakiś fajny film. Mam popcorn i watę cukrową. O wow, ale to ciekawy film o mafii. Ziomuś zadzwonił przez telefon. A, Boże, ale cringe. No niech coś tu zacznie się dziać. O! Pojechał. Może trochę połobuzuję. Nie róbcie tego w domu. Czyli nie rzucajcie balonami z wodą w telewizor, bo... Albo w ten. Bo jeszcze was wywalą. Czy to z domu, czy to z kina. Dlatego nie można tego robić. Ten odcinek planuję, żeby był dłuższy. Mam jeszcze 2 minuty, a więc to będzie jakoś tak z 15 minut. Dłuższy niż poprzedni. Ale to wszystko zależy od kilku sekund. Tamten to trwał 15 minut i kilka sekund. Kilkadziesiąt. Z jakieś 30. Przekąśmy sobie jeszcze burgera. Burgiera. Zacznijmy od jakiegoś dobrego napoju. Szczerze powiem, że żadnego z nich nie piłem. Nawet kuli. Wybierzmy sobie Sprite'a. Aha! O kurde, to ta, która... Czy to jest ta, która... Ha! Robimy powtórkę? Dobra. Rzucam cię balonami z wodą jeszcze raz. Przegryw. Ty się przegrałaś. O kurde! Nowy item. Armatka. Przegrałaś, wiesz. Przegrałaś, kurde. Przegrałaś. O kurde. 40 sekund na limicie czasu. Ale trzeba szybko wziąć jakieś dobre jedzenie. Szybko je zjeść. Kurde, ja sobie do okna postawiłem. Macie, macie.
O nie! Tym razem mam broń! I mam też tą lepszą broń. Widzowie, jeśli jej nienawidzicie, to po prostu jeśli jej nie lubicie, to... Kurde, kończy mi się czas, elo!